Magalan, dom wielomilionowej cywilizacji. Minęło 166 lat od momentu, gdy uderzyła kometa, zamieniając wszystko w popiół. Wojna między wolnymi ludźmi a Albami dobiegła końca. Hybryda stracił kontrolę nad swoimi armiami i przestał funkcjonować. Albowie stali się wyrozumiali i łagodni. Elex został uwolniony i zaczął ponownie krążyć po całej półkuli spod lodowego pałacu Albów. Ale ludzie szybko zapominają. Wiele większych osiedli przypisało sobie zwycięstwo i zamknęło się na problemy innych. Jedynie nieliczni pamiętają te mroczne czasy i dowódcę Jaxa. Moje imię i czyny rozmyły się w legendach i mitach. Wiele lat po wojnie z Albami ludzkość rozdarta jest przez pomniejsze waśnie i terytorialne konflikty. Mimo to wciąż panuje pewien niepokój spowodowany dziwnym, gwiezdnym zjawiskiem, które hybryda przywołał przed swoją porażką. Wiem, że nieznany wróg wkrótce przybędzie. Życie wszystkich świadomych drastycznie się odmieni. Wszelkie moje wysiłki, by przygotować ludzkość na to nieuchronne niebezpieczeństwo, spełzły na niczym. Niejasne, nieznane zagrożenie z nieba szybko stało się dla większości ledwie wspomnieniem. Aż do teraz.